Dzięki Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności mamy trzydzieści osiem tysięcy złotych i dodatkowo trzydzieści sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt złotych to wkład bezpośrednio gmin Barwice, Borne Sulinowo, Szczecinek, Gmina Wiejska i Grzmiąca i Nadleśnictwo Szczecinek i Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego. W ramach tegorocznego konkursu złożono, złożono szesnaście wniosków, z czego piętnaście początkowo uzyskało pozytywną ocenę formalną, a w wyniku prac Komisji Grantowej wybrano jedenaście przedsięwzięć na łączną kwotę pięćdziesięciu pięciu tysięcy dwustu siedemdziesięciu złotych. Projekty wybrane do dofinansowania dotyczą bardzo szerokiej gamy działań. To są takie najmniejsze rzeczy, które robimy na naszych własnych terenach. To jest rzecz niezwykle cenna, bo my zawsze tutaj jako lokalna grupa działania i jednocześnie z wiceprezesem, ale jednocześnie jako samorządowcy podkreślamy to, że to, co jest najważniejsze właśnie w małych środowiskach, staje się najbardziej cenne, a wręcz bezcenne, bo bez tego ani żaden samorząd, ani żadna większa organizacja bez państwa, bez państwa pracy nie byłaby w stanie samodzielnie funkcjonować.
Jesteśmy dumni, że jako L G D możemy faktycznie te małe projekty realizować i tutaj też ogromne podziękowanie dla całego zespołu Lokalnej Grupy Działania, pana dyrektora Darka Siubdzi, bo to jest nasza dodatkowa praca, w którą się angażujemy. Nie musimy tego robić, ale chcemy i, i to jest właśnie ta wartość dodana właśnie w Lokalnej Grupie Działania.